Dziękuję za to, że przybyliście.
Budowanie platformy wymiany doświadczeń pomiędzy specjalistami zajmującymi się promocją gospodarczą regionu a przedstawicielami instytucji otoczenia biznesu i przedsiębiorcami. To główny cel Festiwalu Promocji Gospodarczej Warmii i Mazur, którego organizatorem jest samorząd województwa. W tym roku wydarzenie odbyło się po raz 9, a miejscem spotkania było Mrągowo.
Tak bardzo idziemy w nowe technologie.
Jestem dumny, że miasto Mrągowo było w tym roku gospodarzem 9. Festiwalu Promocji Gospodarczej Warmii i Mazur. Bardzo się cieszę, że marszałek województwa dostrzegł nasze miasto jako miasto z potencjałem. Miasto Mrągowo jest specyficzną miejscowością, w której jest nie tylko turystyka na bardzo wysokim poziomie, ale też swoją siedzibę mają mrągowscy przedsiębiorcy, którzy są znani nie tylko w Polsce, ale w całej Europie.
Mrągowo jest takim przykładem skorelowania właśnie stolicy turystycznej, również z dużym potencjałem gospodarczym. Tutaj są tworzone miejsca pracy, tutaj są nowe inwestycje. Tutaj widać, że samorząd bardzo dobrze współpracuje z gospodarką. Rozwijają się firmy, wpływy są z podatków dla samorządów, a tym samym samorząd może bardzo dobrze zabezpieczać funkcje potrzeb społecznych swoich mieszkańców.
Co piąty Polak jest zagrożony bezrobociem.
Wśród uczestników festiwalu znalazły się osoby zajmujące się budowaniem potencjału swojego samorządu, pozyskiwaniem i obsługą inwestorów czy tworzeniem oferty inwestycyjnej. W pierwszym dniu wydarzenia odbyły się wystąpienia, prelekcje czy panele dyskusyjne, a w drugim warsztaty kompetencyjne.
Spotykają się tutaj, żeby wymienić doświadczenia, żeby porozmawiać, dokształcić się i pomyśleć być może o wspólnej promocji, bo oczywiście samorząd województwa ma w swoich zadaniach promowanie całego regionu, naszej pięknej Warmii, pięknych Mazur, ale tak naprawdę to współdziałanie wszystkich nas tutaj mieszkających na Warmii i Mazurach może dać wymierne efekty. Jeśli każde z miast będzie się promowało osobno, dobrze, ale jeśli będziemy mieli też wspólne pomysły, to jeszcze lepiej.
Dzisiejszy festiwal był pod hasłem, jak ważny jest człowiek, jak ważny jest pracownik, jak bardzo rynek się pod tym względem zmienił, co samorządy mogą zrobić, żeby młodzi ludzie chcieli zostać w ich gminach na swoim terenie, żeby podejmowali w swoich miastach pracę.
Podczas wydarzenia poznaliśmy laureatów konkursu Pro Warmia i Mazury 2019 na najlepsze projekty promocyjne.
W konkursie wyróżnione zostały przedsięwzięcia, które podnoszą standardy działań marketingowych oraz są najlepszymi przykładami dobrych praktyk.
Nagrodziliśmy dzisiaj dwie gminy, to była Gołdap Zdrój, która skutecznie wypromowała swój uzdrowiskowy charakter i przeżywa swój boom rozwojowy w obecnych latach. I Kurzętnik, który pokazuje też wielu gminom, w jaki sposób można, nawet malutka gmina może prowadzić politykę, która przyciąga inwestorów i przyciąga nowych mieszkańców do gminy.
Kolejny, 10. już Festiwal Promocji Gospodarczej Warmii i Mazur za rok.